Witam Was w kolejnym odcinku kursu programowania w C plus plus. I o czym będę mówił? Będę mówił o tym oczywiście, co jest w tytule tego filmu, czyli o pętli for. Ta pętla jest trochę inna od tych poznanych wcześniej, czyli od pętli while i pętli do while. No ale oczywiście zasada działania jest taka sama, czyli ma powtarzać się i wykonywać tam ten blok kodu, który jej podaliśmy. Ja napiszę coś takiego. No i co ja tutaj robię? No, od razu mówię, że to nie jest żaden emotikon, tylko trzy miejsca. No i na co, na co są te miejsca? No te miejsca pierwsze jest na, na stan początkowy. Co to jest stan początkowy? No stan początkowy jest to przypisanie jakiejś zmiennej, na przykład to jest na przykład przypisanie jakiejś zmiennej jakiejś wartości. Czyli na przykład do zmiennej int przypiszemy zero. No dobrze, teraz wypełnimy to drugie miejsce. Czym jest drugie miejsce? No, drugie miejsce jest to po prostu warunek, który ma być sprawdzany. Czyli i mniejsze, i mniejsze niż dziesięć. No a na co jest trzecie miejsce? Trzecie miejsce jest na jakąś zmianę. Czyli na przykład będziemy tą, e, będziemy robić coś takiego. Czyli co to jest? Przetłumaczę wam to na polski, czyli dla zmiennej e, i typu int o wartości zero sprawdzaj, czy ta zmienna jest mniejsza od dziesięciu i podwyższaj ją o jeden. E, czyli dobrze, teraz jakiś blok kodu, czyli po prostu będziemy wypisywać to i. I ja to kompiluję. Jak widzicie zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Yy, czyli tyle razy nam się wykonała pętla, wykonała nam się ona dziesięć razy. dziewięć, bo oczywiście pętla ma się wykonywać tylko wtedy, kiedy ten warunek jest prawdziwy. A co to jest warunek? Co to za warunek? No warunek taki, że ma się wykonywać tylko wtedy, kiedy i jest mniejsze od dziesięciu. Dobrze, to tyle, co chciałem Wam pokazać w tym odcinku. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału.